Cześć, nazywam się Wiktoria Młynarczyk i chodzę do pierwszej klasy technikum logistycznego w Zespole Szkół w Teresinie. Interesuję się nauką języków obcych, gotowaniem i od jakiegoś czasu motoryzacją. W naszej szkole panuje naprawdę przyjazna atmosfera, nauczanie jest na wysokim poziomie, a swoje umiejętności możemy rozwijać poprzez przedstawienia szkolne, zawody sportowe oraz zajęcia pozalekcyjne.
Cześć Wiktoria!
Dzień dobry.
Z tego co wspominałaś, kształcisz się na kierunku kształcenia technik logistyk. Twoje zainteresowania to głównie motoryzacja i gastronomia. Skąd ten wybór technika logistyka?
Wybór tak naprawdę został poniekąd wybrany przez moich rodziców. Ja go zaakceptowałam i powiem szczerze, że nie żałuję, mimo tego, że nie było to w moich planach, ale jestem bardzo zadowolona.
Czyli rodzice ze względu na swoje doświadczenie zawodowe troszeczkę mogli Ci pomóc w tym wyborze. Zasugerowałaś się.
Tak, troszeczkę tak.
Okej. Mówiłaś też, że jest dużo różnych dodatkowych zajęć, w których uczniowie mogą brać udział poza godzinami lekcyjnymi. Czy jesteś w stanie nam wymienić kilka?
Na przykład mamy poza lekcjami na przykład dodatkowe zajęcia z zawodów u różnych nauczycieli, z języka angielskiego u pań. Samorząd uczniowski też jest taką formą zajęć pozalekcyjnych, ponieważ integrujemy się i podejmujemy decyzje w sprawie szkoły. Jakieś SKS-y są z panią od WF-u, więc naprawdę jest tego całkiem sporo.
A słuchaj, czy przed twoim wyborem dalszej drogi kształcenia wiedziałaś już, że to jest technik logistyk, bo to jest technik logistyk, czy to jest technik logistyk, bo to jest technik logistyk w Teresinie, w Zespole Szkół imienia Prymasa Kardynała Stefana Wyszyńskiego?
Ogólnie to ja już sobie tą szkołę wybrałam na celowniku w styczniu 2019 roku, ponieważ poszłam na dzień otwarty i bardzo spodobała mi się szkoła. Naprawdę nauczyciele byli bardzo mili, zrobiła szkoła na mnie ogromne wrażenie i przychodząc we wrześniu na ten kierunek, poznając go, stwierdziłam, że to był naprawdę bardzo dobry wybór i że mam okazję go poznawać.
A co pamiętasz z takiego dnia otwartego w szkole? Co się wydarzyło takiego, co zapadło w twoją pamięć?
Myślę, że zainteresowanie osób już chodzących do szkoły, ponieważ przyjęli nas bardzo serdecznie, naprawdę opowiadanie o ich kierunkach bardzo mnie zaciekawiło. Naprawdę byłam bardzo zainteresowana i moje zdanie na temat tej szkoły było jeszcze lepsze niż dotychczas.
Czyli jednak uczniowie i te dni otwarte dużo Ci pomogły w tym, żeby podjąć tę decyzję.
Tak.
A co uważasz na temat naszego projektu Zawodowa Przyszłość zaczyna się u nas? Czy ten projekt w tym momencie, kiedy właśnie jest ograniczony dostęp do szkół, niemożliwe jest wyjście do szkół, poznanie oferty edukacyjnej, wstrzymane są wszystkie działania promocyjne związane właśnie z dniami otwartymi, czy ten nasz program Zawodowa Przyszłość zaczyna się u nas pomoże ósmoklasistom?
Mhm. Myślę, że zdecydowanie, ponieważ jak wiadomo w dzisiejszych czasach każdy ma dostęp do internetu, do Facebooka i do stron internetowych i każdy może wejść, zobaczyć i poznać się z ofertą naszej szkoły i według mnie to jest naprawdę bardzo fajny pomysł i bardzo fajna realizacja tego, ponieważ my jako uczniowie możemy powiedzieć ósmoklasistom, doradzić i zaprosić ich do naszej szkoły, ponieważ myślę, że nie będą żałowali.
Czyli to jest taka nasza wersja dni otwartych dla ósmoklasistów. Możecie nas poznać.
Tak.
My Wam poopowiadamy wszystko. Więcej o kierunku kształcenia i o całej szkole dowiecie się od Wiktorii już na Facebooku, na który serdecznie zapraszamy. Dzięki, Wiktoria, za rozmowę.
Dziękuję.